Dzień dobry, z tej strony Inspekcja Sanitarna z Bytomia, Żyńska Monika się kłania.
Dobry?
Panie Krzysztofie, państwo byli wczoraj na zakaźnym, pan też był z małżonką, tak?
Tak, tak.
Mhm. E, czy u pana jakieś objawy się pojawiły?
Pani co, ja mam kaszel ogólnie. Dusi mnie trochę, także, także mieliśmy kontakt z osobami, które były we Włoszech.
Czyli narażenie było. Mhm. E, kiedy ostatnio był pan za granicą?
W piątek przyleciałem z Norwegii.
Dobrze. E, mhm.
Sytuacja taka, że w tym samolocie tam kilka osób zatrzymali, bo jak przylecieliśmy też.
Mhm.
Jestem w stanie akurat pani powiedzieć, ile dokładnie, bo, bo nie liczyłem, ale nazwiska tam pani wyczytywała i te osoby w samolocie musiały zostać.
Mhm. To w każdym bądź razie tutaj czekamy na te wyniki wymazów i te dwa tygodnie gdzieś tam powinniście Państwo siedzieć w domu. Tak jak mówię, potencjalnie jesteście gdzieś podejrzani, więc normalnie w domu funkcjonujecie.
Dwunastu pracowników bytomskiego sanepidu bez przerwy dyżuruje przy telefonach. Nie tylko odpowiadają na wszelkie pytania mieszkańców. Weryfikują również ich stan zdrowia i w razie potrzeby kierują do szpitali zakaźnych. Wielu porad udziela Brygida Tomaszewska, pracownica z wieloletnim doświadczeniem.
Gdyby się cokolwiek innego działo, jakaś wysoka temperatura powyżej trzydziestu ośmiu, kaszel, duszność, wtedy konieczny jest kontakt z nami i z Izbą Przyjęć Szpitala Zakaźnego w Bytomiu najlepiej, bo jest to najbliższy punkt. Natomiast pani jako osoba, która nigdzie nie wyjeżdżała, nigdzie nie była, yy, więc pani po prostu pracuje normalnie tak jak każdy inny, kto nigdzie nie wyjeżdżał. Dlatego, że rodzice są zdrowi na chwilę obecną i nie wykazują żadnych objawów.
Mam jedno zgłoszenie pani, która jest stewardessą. Proszę o przeprowadzenie wywiadu, dobrze? Jasne.
Lotnisko i samolot.
Inspekcja Sanitarna Słucham.
A jak to zanieść?
A siostra gdzie wraca? Do jakiego? Tak? Mhm. Do Lublina. Normalnymi środkami komunikacji. Wszystkie osoby, które wracają drogą lotniczą na pokładzie samolotu, wypełniają karty lokalizacji pasażera i w tym momencie informacja idzie po adresie zamieszkania do lokalnych służb i policja sprawdza daną osobę, czy realizuje obowiązek kwarantanny. Masz następne dwie, to masz następną w kolejności. Nie ma czasu nawet czytać maili, nie ma czasu czegokolwiek robić.
Telefonów w ciągu dnia mamy tysiące. Pracujemy na trzech numerach całodobowo działających tutaj w naszej stacji. Do tego są telefony na stacjonarne numery. W tej chwili pracują praktycznie wszyscy pracownicy stacji.
Wszystkie telefony udaje się odebrać?
Niestety. Z własnego doświadczenia wiem, ponieważ jeden telefon osobiście mam przez całą dobę, to rozmawiając z, na przykład z, ze stroną, to Mam w takim momencie na przykład cztery, pięć, pięć telefonów, których nie jestem w stanie odebrać, ponieważ prowadzę rozmowę.
A wśród tych wszystkich telefonów, jakie panie odebrały dziś, wczoraj, przedwczoraj, zdarzył się chociaż jedna osoba faktycznie z koronawirusem, kiedy panie miały potwierdzony przypadek, czy to na razie?
No nie, jeden potwierdzony przypadek jest, ale to jest pani, która chyba dzwoniła czternastego czternastego wydaje mi się, że dzwoniła.
Nie.
Nie miała takich objawów, powiedzmy, bardzo nasilonych, ale została tutaj przez którąś koleżankę na infolinii skierowana do oddziału zakaźnego i tam miała wymaz pobrany i jest potwierdzona.
I potwierdzony.
Tak.
Oprócz dyżurów telefonicznych pracownicy stacji sanitarno-epidemiologicznych zajmują się wręczaniem decyzji o obowiązkowej dwutygodniowej kwarantannie zagrożonym osobom. Razem z pracownikiem bytomskiej stacji jedziemy do lekarza, który niedawno wrócił z zagranicy i powinien przebywać w domu.
Co w sytuacji, jak nie będzie nikogo? No, tak na to wygląda. Chyba że poprosimy kogoś innego o otwarcie.